Wykąpię się w krwi moich wrogów! Drżyjcie przed mym gniewem! Zakosztujcie mojej potęgi! Na kolana przed władcą ognia i grzmotu! <laughs> Ja mam dowodzić? Możesz na mnie liczyć. Wszyscy słyszeli? Teraz ja tu dowodzę. Nie toleruję nieposłuszeństwa, zrozumiano? Zrywanie oków rzeczywistości nie jest takie proste. Chyba nie podołam. Mój mózg zaraz eksploduje. Możemy wreszcie odpocząć? Jak długo mam liczyć głosy w mojej głowie? Nie możemy zrobić czegoś ciekawszego? Widzę, że obserwowanie rosnącej trawy sprawia ci wielką radość. Ale ja mam już dość. Życie wycieka ze mnie. Potrzebuję pomocy. To... to już koniec. Zawiodłem was. Co? Tak? Słucham. Wzywałeś? Co mogę dla ciebie zrobić? Wodzu? Słucham, panie kolego. Świetnie. Oczywiście. W porządku. Jeśli tak trzeba. Da się zrobić. Jak sobie życzysz. Nie ma sprawy. Uff! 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 A! A! To ja powinienem zginąć. Żegnaj, przyjacielu. Wybacz mi, przyjacielu. Wiedziałem, że tej walki nie wygramy. Mam jeszcze wiele do zrobienia. Nie chcę tutaj umierać.